Cześć, z tej strony Zordi Petrolhead i witam Was w kolejnym odcinku serii, w której składamy sobie Ferrari dwieście pięćdziesiąt G T O z kolekcji fizi Publishing. O, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie elementy zawiera dziewiąty numer kolekcji, a potem złożymy sobie pierwsze gaźniki. Jeśli interesuje Cię tego typu tematyka filmów, rozważ subskrypcję tego kanału. A teraz zaczynamy. Numer dziewiąty zawiera prawy blok silnika, metalowy, złączka gaźników, plastikowa, część dolna gaźników, plastikowa, część środkowa gaźników, plastikowa, część górna gaźników, plastikowe oraz lejki ssące, metalowe i dwa zestawy śrubek. Jak już wiemy, jakie mamy elementy, zabieramy się za składanie. W pierwszym kroku bierzemy sobie złączkę gaźników oraz dolną część gaźników, czyli te dwie części, i łączymy je ze sobą. Możliwy jest tylko jeden kierunek montażu, więc prawdopodobnie tu chodzi o tak, bo wtedy, wtedy tutaj mamy taką cienką krawędź, tak samo jak tutaj. Jak zrobimy tak, no to nie pasuje. Jak zrobimy tak, to pasuje. Bierzemy sobie śrubkę typu B i kręcimy. I już. Następnie bierzemy sobie środkowe części gaźników. To nie te części, <laughs> to są te części. Dobra. I y, różnica między nimi jest jaka? Bez różnicy. Po prostu trzymamy się tego, że tutaj mamy ząbek, a tutaj mamy szczerbinkę, więc proszę bardzo. No, tak, tak. Ciach jedno i ciach drugie. I teraz góra gaźnika na sworzeń. Ciach i ciach. Tak jest. I teraz mamy te lejki. Każą nam się przypatrzeć i faktycznie e, zobaczcie, że jest takie małe wycięcie na każdym z nich prawdopodobnie. Tak. Więc jakby tymi wycięciami musimy je e, w ten sposób umieszczać. Zaraz zobaczę jak. Tak jest, dobra. Czyli nakładamy po prostu tutaj na te, na te elementy. Wycięciami do środka. Pewnie inaczej by się nie zmieściły. No tak, są na styk.
No nie powiedziałbym, że się idealnie trzymają, bo się lekko gibią, ale spaść nie spadają. Więc teoretycznie wszystko jest ok. Dobra, więc to zostawiamy. I teraz bierzemy sobie blok silnika i umieszczamy na nim cylindry. I teraz, ha, czy znowu będzie wkręcanie pod kątem? Chyba tym razem nie. Zobaczmy jak. Tak, tak. Czyli dobrze pasowałem. W ten sposób, tak. Dokładnie. I teraz bierzemy sobie dwie śrubki typu C i przykręcamy. Ok. No i to tyle. Tak właśnie się prezentuje prawy blok cylindrów przymocowany do prawego bloku silnika oraz gaźniki. Oczywiście tych gaźników będzie dwanaście, ponieważ no, tutaj mamy e, silnik V dwanaście. Dobrym uczuciem było to, że nie musiałem tak jak przy F czterdzieści kombinować z tym kątem śrubek. Tutaj zostało to rozwiązane zdecydowanie lepiej. No a same gaźniki prezentują się całkiem nieźle. Nie mogę się doczekać tego momentu, kiedy złożymy silnik i będzie on w całości. Będzie przepiękny. Elementy były jak najbardziej w porządku, a budowa tak jak w filmie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz pod filmem. O, w następnym odcinku złożymy sobie drzwi prawe, część pierwsza. Żeby tego nie przegapić, subskrybujcie kanał, a ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!